Ludzie mogą wątpić w to, co mówisz, ale uwierzą w to, co robisz. Tego nauczył mnie sport. Kajakarstwo górskie zacząłem trenować, jak miałem 6 lat. Współzawodnictwo, treningi, czasem wielogodzinne, w trudnych warunkach. Wszystko po to, by stanąć na wymarzonym podium. Najpierw jako reprezentant Polski juniorów, później seniorów. Sportowe emocje na wysokim poziomie będą także udziałem mieszkańców Małopolski. W 2023 roku będziemy świadkami historycznego wydarzenia Igrzysk Europejskich. 23 czerwca obchodzimy Dzień Olimpijski. To święto wszystkich olimpijczyków i całej międzynarodowej rodziny olimpijskiej. To dzień, w którym w sposób szczególny powinno wybrzmieć, że Małopolska będzie gospodarzem igrzysk. To właśnie na małopolskiej ziemi będą rozgrywane zawody z dyscyplin olimpijskich. To niecodzienna okazja do promocji Małopolski. Będzie to zdecydowany bodziec istotnie wzmacniający rozwój całego naszego regionu. W 2023 roku będziemy w pełni gotowi. Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.